Cześć wszystkim, SSG z tej strony. Z góry przepraszam za marną jakość, nagrywam to wszystko telefonem. Nie mam też statywu, który jest schowany, niestety przeprowadzam się, tak jak już wcześniej wspominałem, i cały sprzęt jest niestety schowany. A w ten weekend byłem na targu i znalazłem kilka fajnych gier do konsoli INTERTON VC4000. Konsolę produkowała firma Grundig. Jest to niemiecka konsola, konsola bazowana na konsoli Radofin 1292. Podobno kartridże działają z jednej z drugiej. Nie mogę tego niestety teraz sprawdzić, ale myślę, że to sprawdzę, jak tylko się ulokuję w swoim mieszkaniu i będę mógł się trochę rozpakować, także na pewno to sprawdzę. Bardzo fajny design, bardzo fajne pudełka. Kartridże, wszystkie gry są ponumerowane. Podobno jest ich 37. Nie wiem, nie mam pojęcia, czy tyle jest. Póki co patrzyłem na eBayu za konsolą, nie mogę niestety je znaleźć. Numer 1 kaseta INTERTON VC4000, jak ładnie pisze. Jest to Racing. Oczywiście Car Racers. Co to mogło być innego? Gry są generalnie z roku 78, 80, także są to dość stare gry, graficznie zresztą jak widać bardzo proste. Jest naliczanie punktów za to, za co trzeba im przyznać, dać im plusa za to, bo dużo gier z tego okresu nie miało naliczenia punktów. Pudełko jest bardzo fajne, podoba mi się. Numer 1 cartridge, pudełko jest w rewelacyjnym stanie. Następny cartridge jest numer 17, Circus. Niestety nie miało tyle szczęścia co numer 1, ale mimo tego cartridge jest zachowany w super stanie i pudełko myślę, że będzie można je uratować po trochu. I tak samo się rozkłada. Wszystkie zasady gry są wypisane na pudełku, nie ma jako takiej instrukcji. Jak widać, podobieństwo wszystkich konsol 70. lat, 80. wczesnych, że są pudełka po prostu papierowe, które wszyscy generalnie wyrzucali w tamtych czasach, a kartridż był zapakowany właśnie w tym pudełku papierowym. Dlatego tak ciężko znaleźć te gry z tego okresu kompletne, z tymi właśnie papierowymi pudełkami, bo albo je ludzie wyrzucali, albo one się po prostu niszczyły, bo to nawet ten jest trochę zgnieciony, ale to będzie można uratować. I niestety numer 12, Hunting. Nie wiem, czy to jest na pistolet, czy to jest po prostu grane joystickiem, ale może i joystickiem się to gra. Numer 12. To się zobaczy. Nie miała niestety tyle szczęścia niż nawet 17, tylko jest po prostu, pudełko jest bardzo zmiażdżone. Ale mimo tego bardzo fajnie, wszystko jest ładnie opisane. To jest pewnie częścią powodem tego świetnej kondycji tych pudełek jest pewnie to, że to jest wszystko zalaminowane. Nie, tego nie widać, ale to jest wszystko pokryte takim plastikiem, to jest taki śliski, śliski papier. I ten papier, on się bardzo powoli niszczy, jest bardzo trwały i odporny przede wszystkim na wilgoć. Dlatego pewnie tak to się wszystko świetnie zachowało. Także mój ostatni kartridż 12, wideo komputer VC4000, Hunting jest też po niemiecku i po niemiecku, to nie wiem nawet w jakim języku, ale chyba po niemiecku i Jak ktoś będzie wiedział, to mi powie. Także SSG z tej strony, dziękuję za uwagę. Na razie wideo tylko wypełniające w przerwie. Myślę, że w przyszłym tygodniu albo bo mam jeszcze w zasadzie trochę rzeczy do zrobienia, ale myślę, że w przyszłym tygodniu wrzucę jakieś porządniejsze wideo i może jakiegoś streama. Także dziękuję wszystkim za uwagę i miłego weekendu.